Witam was bardzo serdecznie i tak nadeszło to, co zapowiadałem i rozpowiadałem, a wreszcie czas na to miałem. Zajmiemy się debatą do Chture i Chmielowskiego. Jej. Standardowo, zanim zaczniemy analizę wypowiedź po wypowiedzi, materiał z moim osobistym podsumowaniem odczuć, uwag i innych pierdów. Zanim cokolwiek, kim jest Mentzele nie trzeba przedstawiać, ale kim jest Chmielowski? Doktora Chmielowskiego zapewne możecie kojarzyć z tego zdjęcia. Tak, jest tam obok Kondzia. Tak, dalej nie zmądrzał. Co prawda zgolił kuca, wydoroślał, zrobił doktorat z politologii, ale dalej wierzy w mityczny wolny rynek i paróweczki. Ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest w tym wszystkim to, że gość jest jednym z rozsądniejszych wolnościowców. Delikatnie rzecz ujmując, niedobrze. Zacznijmy od tak zwanego Elephant in the Room, czyli spamu Kucerii. Jak zobaczycie w linku, który wam wrzuciłem w opisie, Kuceria dosłownie odwaliła istne kaunado i wazeliniarstwo pod filmem. Ziobro zaskoczenia robią tak cały czas pod każdym, ale ten kociokwik zasługuje według mojej opinii na wspomnienie. Bo oto kuce, tak podkreślam kuce, nazywają bądź sugerują, że Chmielowski jest lewakiem. <laughs> Mogliście wymyślić cokolwiek innego. Mogliście go nazwać debilem, w sumie większość to zrobiła. Mogliście nim otwarcie gardzić, co w sumie też większość spamu Kucnada zrobiła. Ale tutaj mamy istne everyone I don't like is a communist. Co najlepsze, to idealnie potwierdza tezy Chmielowskiego, które ponoć, według dosłownie tej samej Kucerii, są nieprawdziwe, są bełkotem. Tak na marginesie, kolejny raz cokolwiek, co powie ktokolwiek o konfie, jest bełkotem. Ale półgodzinne nawijanie makaronu na uszy Grigorija Braunowa czy jąkaniny Korwina, no to to są szczyty erystyki. I wszystkim co najgorsze. Tu znów muszę wrzucić kamyczek do ogródka Jakuba Wiecha, który prowadził tę tak zwaną debatę. Sorry moi drodzy, ale jeśli ktoś nie reaguje, gdy obie lub jedna ze stron nie odpowiada na pytanie, odmawia odpowiedzi na nią lub manipuluje, to to jest moment, kiedy prowadzący powinien wejść cały na biało. Tutaj tego nie ma. Wiecie, ja mam ogólnie problem z tak zwanymi debatami po prawej stronie. Albo są to klepaniny po pleckach, albo zmienia się to w tak zwane masakrowanie lewaków, gdzie nie ma miejsca na logikę czy fakty, ani nawet odniesienie się do nich. Mamy tylko desperacką próbę obrzucenia gównem i hasełkami. To właśnie mamy według mnie w tej paradebacie, gdzie Wiech zrobił dosłownego, konkretnego chuja, aby strony, głównie Mentzele, zdyscyplinować.
Zaczęliśmy od pozornie prostego pytania, dlaczego nie Konfederacja? Sławuś dostał pierwszy głos i... Tak oburzył się, że on nie będzie odpowiadał pierwszy, bo nie wie dlaczego nie i on odpowie potem. Wiecie, co się robi w takim rozdaniu, kiedy jest normalna debata? Tak przepada ci szansa wypowiedzi. Sorry, miałeś swoje pięć minut, walnąłeś foszka jak dziecko, następnym razem otworzysz gębę przy kolejnym pytaniu. Tutaj tego nie ma, bo jak oczywiście wiemy, to nie jest normalna, cywilizowana debata. Chmielowski miał dosyć rzeczowe podsumowanie. Konfa to według niego nie liberałowie, ani nawet nie libertarianie, a tak zwany alt-right. Podkreślam, zdaniem nie typa z mikrofonem i kanałem ponad trzy tysiące subskrybentów, tylko doktora politologii, Konfederacja to alt-right. Zabawne, do dzisiaj kuce stukają kopytkami w komentarzach, że gadam bzdury i się nie znam, a Konfederacja to najbardziej wolnościowa partia. A tu popatrz. Kolejna ciekawa rzecz. Chmielowski porusza kwestię Konfederacji Gietrzwałdzkiej, Szuraniny, Brauna, tego, że większość konfiarzy po prostu odwala inwy, a wolnościowizm schodzi na plan dalszy. Jak myślicie, jak odpowie Sławuś? Ależ oczywiście, przyznaję wszem i wobec, że on najpierw jest konserwatystą, a wolnościowcy to nic nie robią. Wiecie, mam wrażenie, że on totalnie nie zrozumiał ani gdzie się znajduje, ani do kogo mówi. Ale dalej jest jeszcze lepiej. Obaj goście kłócą się, że wolnościowcy muszą dostać się do Sejmu. Mentzele plecie, że tylko przez konfę innej drogi nie ma, rozumiecie? To tak jak fanatycy religijni, że nie ma innego zbawienia poza ich religią, reszta to nie istnieje. Chmielewski z kolei pokazuje, że wcale nie. Mamy wolnościowców w Platformie, Nowoczesnej, a nawet w Lewicy paru lipków się znajdzie. Sala jakoś nie była zaskoczona, wręcz doktorowi klaskała. Tymczasem w komentarzach pod filmem, jak zapewne się domyślacie, beka, że na przykład Jachira popiera ideały wolnościowe i jak tak można? Każdy, kto tak mówi, to nie powinien być w ogóle brany na serio. No wiecie, tak delikatnie rzecz ujmując, nie wydaje mi się. Kolejna rzecz, którą mamy, to jest właściwie gadanie cały czas bonmotów od Sławusia, czyli że jako jedyni walczyli, jako jedyni głosowali w Sejmie, jako jedyni stoją na straży, żeby znosić podatki, bla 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 bla. I niby wszystko fajnie, spoko, tylko jest jeden taki mały drobny problem.
Problem polegający na złej dialektyce Sławusia. To jest, według mojej opinii, najgorsza możliwa narracja, jaka może być. Ponieważ bazuje po pierwsze na manipulacji. Tutaj nie mamy w ogóle odpowiedzi na pytanie. Mamy po prostu wyżyganie hasełek, w czym swoją drogą Sławuś jest dobry, ponieważ on często bazuje głównie na TikToku, na takich szybkich bajtach, na takich szybkich hasełkach, które same w sobie brzmią całkiem nieźle, tylko jest problem, kiedy one zaczynają panować w dyskusji, bo wiecie, dyskusja, jak sama nazwa wskazuje, to jest wymiana zdań pomiędzy dwoma ludźmi i reagowanie na nie. Jakbyście z tej całej debaty wycięli wypowiedzi doktora Chmielowskiego i puścili je całkowicie osobno, to one nie mają najmniejszego sensu. Dlaczego? Ponieważ gość odpowiada na to, co dany gość drugi, czyli w tym przypadku doktorę Mentzele, mówi. Z kolei w drugą stronę to wygląda zupełnie inaczej. Jakbyście wycięli sobie właśnie takie tekściki Mentzele i wrzucili na TikToczka, żaden kuc nie zauważy różnicy, będzie się zachwalał. Wręcz, żeby było śmieszniej, to część tych fragmentów jest na TikToku i one są przedstawiane jako hardkorowa masakracja. A tu Sławuś po prostu recytuje. Tak debata nie wygląda. A najlepsze jest to, że się nie mogę czepiać z jednej strony doktorę, że ucieka od tematu Konfederacja Gietrzwałdzka, la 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 la, wolne podatki, my, wolnościowcy w Sejmie, la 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 la, nie słyszę. Bo prawda jest taka, że w tym momencie powinien zdyscyplinować go prowadzący i powiedzieć, że odpowiadamy na pytanie. A z drugiej strony, no rzeczywiście Sławuś, według mojej opinii, robi tutaj chlew. Tylko podkreślam po raz kolejny, pozornie pilnowany chlew, który powinien być pilnowany, a nie jest. Jednak o wiele lepsze jest to, co Sławuś mówi między wierszami, bo wiecie, mówi, że on tak naprawdę nie ma za wiele wspólnego z wolnościowcami. I te wszystkie wkuce w komentarzach na YouTubeku, one go wspierają, jak jeden mąż, a potem za pomocą genialnego jakiegoś porąbanego dwójmyślenia będą wprost twierdzić, że tak, oni są wolnościowcami. I tutaj następuje jakaś chora patologia, bo z jednej strony ci goście jojczą, że na przykład Platforma czy właśnie PiS wydają krocie, wywalają miliard zylionów, gorylionów rzeczy na bezsensowne socjały czy cokolwiek takiego podobnego. Innymi słowy, kolejny bonmocik prowadzony przez konfederatów. Ale rozumiecie, tym tłumaczą wybór, że ta partia, a nie inna, że rozumiecie, jak przyjdzie Konfederacja, to ona wprowadzi wolnościowizm, wolny rynek ustawą i jak Kononowicz nie będzie niczego. Ale jakoś tak dziwnym trafem, za każdym razem, kiedy się rozmawia z tymi ludźmi, kiedy ich tak pociągnąć za język i pokazać właśnie te wszystkie różne konfederacje gietrzwałdzkie, deklaracje, jakieś zawierzenia Jezusowi, Maryi czy komukolwiek innemu, teksty o batorzeniu, wy już wiecie kogo, No to y, owszem, zaczyna się takie jojczenie, że wyrwano z kontekstu, wyrwane z kontekstu, ale po pewnym czasie okazuje się, że goście całkiem serio zaczynają mówić, no dobrze, no fajnie i bardzo dobrze. Oni totalnie sobie nie zdają sprawy, że bycie wolnościowcem, czyli gościem, który chce wolność wyboru, skandalicznie przeczy temu, za czym stoją. Ponieważ jeśli chcesz zakazu dla kogoś na zasadzie bezwzględnego, bo tak, bo tobie się tak podoba, no to nie jesteś wolnościowcem, jesteś zamordystą. I dlatego Mentzen już praktycznie od pierwszego pytania zaczął nam się rzucać. Mimo tego, że nawet de facto nie był zapędzony do tego narożnika, on sam sobie tam wlazł. Problem leży jednak w tym, że jeśli chodzi o fanów Konfederacji, to obojętnie czy Sławuś by się rozpłakał, czy walnął kloca na samym środku, wprost nawet powiedział gościowi, że masz rację, ja się mylę, oni i tak będą piać, że Sławuś najlepszy, najwspanialszy, jedyny, a tamten drugi gość to jest głupi, jest lewakiem, jest imbecylem. On się nie zna, rozumiecie, politolog nie ma pojęcia o polityce, tak? Ale takie chore teksty lecą. Powiedzcie mi, jak taki normalny człowiek ma rozmawiać z konfederatami? Ja optowałem od początku, że nie warto z nimi dyskutować, nie ma sensu. I wychodzi na to, że chyba mam rację. Próbowali z kucami rozmawiać ekskorwiniści, nie dotarło. Próbowali rozmawiać liberałowie, nie dotarło. Próbowali teraz rozmawiać libertarianie, dalej nie dotarło. Za każdym razem fakty i logika nie mają znaczenia, Sławuś zawsze nigdy się nie myli. Wszystko jest wyrwane z kontekstu, wszędzie są ataki na Konfederację od tych mitycznych służb. Bo oczywiście, rozumiecie, kuce się oburzają, jak ktoś ich nazwie szurem bądź wspomni szuryzmy, no ale spiski, przecież służby działają, a na to dowody niepotrzebne, no, no bo przecież tak jest, lewaku. Za każdym razem upewniamy się, że z korwinistami po prostu się nie dyskutuje. To już jest tak zamknięta banieczka, tak agresywna, że nawet wychodzi na to, że wolnościowcy, libertarianie są mitycznymi lewakami. Po raz kolejny wychodzi na to, że lewakiem to jest każdy, kto po prostu się nie zgadza z guru. Podsumowując, my tutaj tylko widzimy, że syndrom oblężonej twierdzy wszedł już na pełnej. Sam Sławuś nie potrafi na dłuższą metę, według mojej opinii, powiedzieć nic ponad hasełka, które się nauczył na TikToka. A wolnościowcy, no coś tam próbują robić, tylko prawda jest niestety w tym, co Sławuś powiedział, że te poglądy hashtag nikogo. Każdy ma w ten wolnościowizm paróweczkowy wyrąbane. I tutaj akurat na sam koniec muszę się z nim zgodzić, że gdyby właśnie nie te pieprzenie o spiskach wszelakich, gdyby nie ściąganie poczuciem elitarności za pięćdziesiąt groszy, tak zwanych prywaciarzy, bądź też gości nimi zafascynowanych, to Konfederacja by nic nie uciułała. Tylko dalej już się rozchodzimy, ponieważ Sławuś wychodzi z założenia, że właśnie przez to, przez ich ciężką pracę, oni teraz mają jedenaście, a potem będą mieli piętnaście, a potem będą mieli dwadzieścia, a potem sto trzydzieści siedem procent poparcia. Przy czym ja twierdzę, że po pierwsze, oni nie pracują ciężko, tylko odwalają inby, a po drugie, Konfederacja tutaj wyrosła na taki ruch niezadowolonych. Taki typowy ruch niezadowolonych cywilizowany to miał być Hołownia. Problem polega na tym, że Hołownia nie jest w stanie walnąć pięścią w stół, nie jest w stanie pokazać, że jest nową jakością, że jest czymś lepszym, nowszym i ludzie głosuj ta na mnie. Mieliśmy to wcześniej, w różnych innych wyborach. Pamiętacie samoobronę Leppera? A ruch poparcia Palikota? A Kukiz piętnaście? Ludzie zawsze starają się głosować na taką trzecią partię, na partię na zasadzie mam was w dupie. Innymi słowy, nie interesują mnie te dwie partie główne bijące się między sobą, ja chcę coś świeżego. I teraz rzeczywiście w sondażach Konfederacja wyrasta na takie coś świeżego, tylko tak się składa, że zazwyczaj przed wyborami wyrasta nowa siła. Swoją drogą też dlatego nie rozumiem, czemu Hołownia odpalił od razu po wyborach swoją partię, bo według mojej opinii to był taki troszeczkę falstart. Teraz przed wyborami będzie właśnie coś nowego, coś świeżego i w tym momencie Konfederacja niczym kłobuk znowu znajdzie się pod progiem. Ale, ale, ponieważ troszeczkę odchodzimy, obydwie strony według mojej opinii nie mają racji, Chmielewski jednak potrafi uzasadnić swoje stanowisko, potrafi także sfact-checkingować to, co Sławuś odwala oraz jego ekipa, a do które według mojej opinii do dzisiaj nie potrafi brać udziału w debatach. To tyle ode mnie, jeśli chodzi o podsumowanie. Oczywiście szczegółowe omówienie będzie niebawem. Tymczasem zapraszam Was do dyskusji, co wy myślicie o tej debacie, jakie jest wasze podejście i czy któraś strona przemówiła do was, a może żadna. Tymczasem to tyle ode mnie. Dzięki wam za obejrzenie tego materiału, dzięki, że jesteście ze mną. Do następnego. Hej, hej.